Dzień dobry kochani, witajcie. W pięknych okolicznościach przyrody, które być może osłodzą Wam temat dzisiejszego vloga. Sztywny pal Azji. Słyszeliście o takiej konstrukcji? Sztywny pal Azji to jest taki pal ustawiany w niektórych azjatyckich krajach w dniu świąt, który jest czczony, przyswajany rozmaitymi kwiatuszkami, słodyczami. Obchodzą się wszyscy z tym sztywnym palem Azji jak z jajkiem. On nadaje ton i mimo że sam w sobie nic nie znaczy, to jest w centrum uwagi całej społeczności. Oczywiście jak każdy gest taki idolatryczny, rzekłabym, ma wymiar symboliczny, natomiast żadnego znaczenia praktycznego. Przy okazji mówię, że nie chcę obrazić Azjatów. Zaraz dowiecie się, że ta metafora posłuży sparafrazowaniu życia politycznego w Polsce. Kochani, Szymon Hołownia, jak widzę wystąpienia z jego konwencji, Kosiniak-Kamyk, <laughs> freudowska pomyłka, Kosiniak-Kamyk też. Jak patrzę na niego, to krąży wokół Hołowni jak taka malutka ziemia wokół słoneczka swojego. Nie wiem, o co tutaj chodzi w tym układzie. Kosiniak-Kamysz nigdy nie był wielkim politykiem ani znaczącym politykiem. No ale wydawało się kiedyś, że traktuje siebie i swoją partię poważnie. Od jakiegoś czasu to wrażenie prysło bezpowrotnie. Wracając do sztywnego palu Azji, to jest Szymon Hołownia. To jest facet, który stawia siebie pośrodku wydarzeń, stawia siebie w centrum wszystkiego, w centrum każdej analizy politycznej, w centrum kampanii wyborczej, w centrum planów opozycji wyborczych i każe ukwiecać się tym kwieciem i chodzić koło siebie, i tańczyć, i śpiewać, i gotować. I niby koło gospodyń wiejskich mamy wokół niego wyprawiać harce. Ten facet jest albo autentycznie przekonany, że jest najważniejszy na świecie, mimo że nie jest, bo wystarczy spojrzeć na proste sondaże wyborcze i gasnącą sympatię wyborców. Albo, co też jest drugim scenariuszem, według mnie równie, jeśli nie bardziej prawdopodobnym, to jest facet w jakiś sposób dogadany z PiS-em. Bo to, co robi Szymon Hołownia, kompletnie nie ma sensu, jeśli przyjmie się założenie, a takie założenie jest przyjmowane przez większość, mam takie wrażenie przynajmniej publicystów, że ten facet chce wygrać z PiS-em. Tylko no, nieudolnymi metodami, metodami, których nie pochwalamy, czy widzimy ich bezsens. Z tego punktu widzenia, jeśli się przyjmie założenie, że Hołownia chce wygrać z PiS-em, większość rzeczy, które on robi, jest kompletnie bez sensu.
Natomiast jeśli się przyjmie inne założenie, jeśli się przyjmie założenie, że Hołownia nigdy nie chciał wygrać z PiS-em, że Hołownia tylko udaje, że chce wygrać z PiS-em, a tak naprawdę robi wszystko, co może, żeby osłabić opozycję i ułatwić PiS-owi zwycięstwo, no to wtedy postępowanie Hołowni nabiera stuprocentowego sensu. Hołownia to jest facet, który bardzo mocno krzyczy na PiS i bardzo mocno gardłuje i krytykuje PiS w sprawach kompletnie nieistotnych, które w ogóle nie mogą PiS-owi zaszkodzić. Natomiast jeśli są sprawy istotne, które mogłyby PiS zatopić, trzeba je tylko solidarnie nagłaśniać, Hołownia wtedy milczy albo skupia się na bzdurach. Było wiele takich historii, ale marsz 4 czerwca, przepraszam, latają tu muszki, pokazał to najdobitniej. Zachowanie Hołowni w sprawie marszu, gdzie najpierw próbował go zdezawuować i wyśmiać, obniżyć jego rangę, zapowiedział, że nie przyjdzie, chcąc rozbić ewidentnie jedność opozycji, która ma udział w tym marszu. Potem jak zobaczył, że już nie ma wyjścia, że marsz nabrał rozpędu i rangi i że właściwie wstydem i jawną zdradą Polaków jest nie przyjść na ten marsz, no to łaskawie najpierw ogłosił, że jego pracownicy, członkowie jego partii mogą przyjść, a potem, że on sam również przyjdzie. Kochani, tak postępuje człowiek, który chce, żeby PiS wygrał wybory, a nie opozycja. No to krążenie wokół wspólnej listy. Dlaczego do diabła tej wspólnej listy nie ma w świetle choćby ostatniego sondażu Kantaru, który mówi, że po pierwsze, i z tego się cieszę i mam nadzieję, że kobiety staną na wysokości zadania, kobiety zdecydują o wyniku wyborów, wyborczynie, nasze głosy, drogie panie, więc do wyborów. Ale po drugie, ten sondaż dla Kantaru pokazuje, że opozycja ma szansę na większość w Sejmie pod warunkiem jednej listy, co jest logiczne, jeśli się wie, że przeliczane są głosy metodą D'Hondta, która to metoda faworyzuje duże bloki. Po prostu opłaca się większym być i startować jako większa osoba. Proponuję przyjąć taką moją interpretację zachowań Hołowni, ponieważ inna jest po prostu bez sensu, a jak wiecie, interpretowanie rzeczy bez sensu nie powinno być domeną publicystów. Jest jeszcze jedna rzecz, o której chciałam z Wami pomówić, mianowicie jedynie Donald Tusk tego nie robi, kręcenie się całej kampanii wokół Jarosława Kaczyńskiego. I to jest taka rzecz, która mnie zdumiewa, ponieważ zostało już powiedziane i napisane wszystko na temat narzucania przez PiS tonu w kampanii wyborczej. Tego nie można robić, na to nie można PiSowi pozwolić.
PiS nie ma siły, mocy już w tej chwili, bo wytraca ją ewidentnie, traci sympatię społeczną, traci wyborców, traci w sondażach, żeby narzucać tematy w debacie, a to się ciągle dzieje za sprawą wielu polityków opozycji, rzeczonych Hołowni, Kosiniaka, Kamysza, ale też czasem lewicy. No, panowie i panie, sama Platforma z Tuskiem tego wozu nie uciągną. Starają się, robią teraz dobrą robotę, uważam, że należy ją pochwalić, no ale wypadałoby pomóc. I no, dziennikarze też byłoby miło, gdyby nie popierali tej narracji PiSu. No, czytałam ostatnio w Onecie piórem Andrzeja Stankiewicza opis kampanii wyborczej, jak to politycy Tusk i Kaczyński jeżdżą po kraju. I znalazło się tam w lidzie bodajże wybite na czołówkę i wisiało na stronie głównej Onetu, że oni idą łeb w łeb, Tusk i Kaczyński. No nie. No nie, no nie idą łeb w łeb. Donald Tusk to jest polityk, który jeździ bez wielkiej obstawy, który spotyka się ze zwykłymi ludźmi, zarówno sympatykami, jak i przeciwnikami, odpowiada na pytania swoich przeciwników, odpowiada na pytania dziennikarzy, poza TVP Info, bo tam nie pracują dziennikarze, tylko funkcjonariusze propagandy. To jest facet, który ściska dłonie, który robi kawał roboty. Na spotkania z nim przychodzą tłumy, odbywają się na otwartych placach, w wielkich halach, może wejść kto chce. Jest kontrola jedynie pod względem bezpieczeństwa, a nie pod względów politycznych. Kaczyński to jest facet, który po pierwsze przestał jeździć, zaczął jeździć znowu niedawno, jak zaczął robić to Donald Tusk. Spotyka się w salkach głównie z wyselekcjonowanymi sympatykami PiS, nie dopuszcza wolnych mediów i nie odpowiada na żadne trudne pytania. Nie ma w ogóle mowy, żeby porozmawiał jak człowiek ze swoimi przeciwnikami. Mówienie, pisanie, że Donald Tusk i Kaczyński idą łeb w łeb, jest grubym nadużyciem dziennikarskim. Ja bym prosiła, żeby tego nie robić. No nie są to politycy, których w jakiś sposób można teraz porównywać. Już od dawna nie można, ale na pewno to już na grubo idzie w zakłamywaniu rzeczywistości stwierdzenie, że oni idą łeb w łeb. Oni się bardzo różnią, nie mają nic wspólnego i Donald Tusk jest politykiem, który odsadził Kaczyńskiego o, nie wiem, o lata świetlne. Donald Tusk to jest w tej chwili polityk, który mógłby być politykiem, premierem, nie wiem, pełnić dowolną funkcję w każdym europejskim kraju czy w każdym kraju na świecie. Kaczyński to jest polityk, który odnalazłby się tylko w białorusko-rosyjsko-wschodnich reżimach albo koreańskich. To nie jest facet, który ze swoim sposobem bycia, uprawiania polityki, ze swoją metodą na ugrywanie głosów, która bardzo bym chciała, żeby się skończyła i zaczynają małe jaskółeczki na to wskazywać, na Doprowadzaniu własnego narodu do skrajnej polaryzacji, podziału i nienawiści, do stopnia poprzedzającego wybuch wojny domowej. Ten facet już by się nie odnalazł w żadnym demokratycznym kraju. Proszę Państwa, warto to mieć na uwadze. Niestety media, z tego co widzę w kampanii, też należy czytać nie bezkrytycznie, ale z dużą dozą własnego rozumu. Mediów oczywiście nigdy nie należało czytać bezkrytycznie, ale powiedzmy, że było więcej mediów, do których można było mieć takie zaufanie. Wiadomo było, że jak pewien redaktor w pewnym medium coś powiedział czy napisał, no to nie trzeba już po nim tego sprawdzać. Były kiedyś takie nazwiska marki. W tej chwili jest ich coraz mniej i nawet nazwiska, i nawet redakcje. Sama widzę po sobie, jako czytelniczka także, nie tylko dziennikarka, ale jestem też z drugiej strony przecież jako odbiorczyni treści. Widzę, że trzeba wszystko sprawdzać 10 razy, bo no, ludzie piszą głupoty, jakieś takie symetrystyczne bzdury po prostu. Tak, symetryści istnieją. Wbrew temu, co mówią symetryści, że nie istnieją, istnieją symetryści, czyli ludzie, którzy wiedzą, że PiS jest autorytarną partią, która idzie w stronę Rosji i Białorusi w sposobie zarządzania Polską, a jednak udają, że tak nie jest i udają, że PiS jest normalną partią polityczną, którą można opisywać w kategoriach normalnej politycznej gry. Tak nie jest. Wszystkie teksty i wszystkie programy, które czytacie i które opisują PiS w kategoriach normalnej politycznej gry, to jest symetrystyczna ściema, choć jak pewien internauta ostatnio napisał i w sumie zaczynam się z tym zgadzać, symetryzm to jest tak naprawdę słowo, które jest za łagodne. Ono robi krzywdę, a słowa są ważne. Na słowa trzeba uważać, dlatego że no, symetrysta to brzmi bardzo delikatnie. Tak naprawdę symetryści to są ludzie sprzedajni, oportuniści, to są ludzie, którzy widzą, co zła autorytarna władza robi ich krajowi, ale chcą się po prostu ustawić. Sprzedają swoją misję dziennikarską, oszukują swoich czytelników i widzów, żeby ocalić swoje 4 litery i się ustawić w autorytarnym kraju. Tak, to zasługuje na dużo grubsze określenie niż symetryzm, zgadzam się, ale sama zresztą mówiłam Wam wiele razy, że nawet nie lubię słowa bardzo hejt, dokładnie z tego samego powodu używam go, bo no, jest to słowo, które funkcjonuje i czasem człowiek użyje, zanim się zastanowi, to prawda, siłą nawyku, ale słowo hejt nie oddaje tego, co wyraża tak naprawdę. Słowo nienawiść dużo mocniej wyraża istotę, no właśnie, nienawiści. Jeżeli się powie, on mnie zhejtował, to jest takie, on mi coś zrobił na poziomie pociągnięcia mnie za warkoczyki w szkole podstawowej, niegrzeczny chłopiec. Jeżeli się powie, że ktoś traktuje mnie nienawistnie, żywi do mnie nienawiść, napada na mnie z nienawiścią, to jest zupełnie inny wydźwięk, prawda? Jeżeli się powie przestępstwo z nienawiści, To ma zupełnie inny wydźwięk, prawda? Zresztą nienawiść należy do kategorii wyjątkowo niskich pobudek w kodeksie karnym i przykład zabójstwo czy zrobienie komuś krzywdy z nienawiści jest właśnie traktowane jako niska pobudka i bardzo surowo karane. Ponieważ PiS i Jarosław Kaczyński robią wszystko z nienawiści, więc z wyjątkowo niskich pobudek, no to mam nadzieję, że jak już przyjdzie ta pora, że demokratyczne władze będą delegalizować PiS, na co zasłużył w pełni. Przypominam, nie zgodnie z moim widzimisię, tylko zgodnie z przesłankami do delegalizacji partii politycznej zapisanymi w Konstytucji. A te przesłanki mówią, że jeżeli nie tylko program, ale sposób działania i metody partii politycznej nie mieszczą się w granicach prawa, to ta partia musi być zdelegalizowana i można to zrobić na wniosek grupy posłów i mam nadzieję, że tym razem nie będzie tak jak w przypadku droga Platformą to kamyczek do waszego ogródka stawiania Ziobry przed Trybunałem Stanu, że 5 czy 6 posłów nie przyszło, bo się zacięło w windzie czy poszło na siusiu. A tylko że jeśli będzie chodziło o delegalizację PiSu, to się wszyscy stawicie. Miłego dnia, do usłyszenia za parę dni.